Dzień dobry kochani, chcielibyśmy zaprosić Was do specjalnej akcji Skautuj z nami w ferie zimowe. Nie poszukujemy w tej chwili profesjonalnych skautów, którzy zostaną z nami przez lata, chociaż kto wie, co przyniesie najbliższy czas, ale chcielibyśmy zaprosić Was do zabawy Skautuj z nami w ferie zimowe. Przypomnijcie sobie sytuację Ali, naszej New Face. Została znaleziona przez chłopca na korytarzu w szkole, Grzegorza. Dzisiaj chcielibyśmy zaproponować Wam coś w rodzaju zabawy, za którą będziemy płacić Wam wynagrodzenie. Pomyślcie, kochani, kto w Waszej szkole jest atrakcyjny? Czy któraś z dziewczyn jest wysoka i szczupła i ma ładne proporcje? Czy któryś z chłopców jest wysoki i przystojny, a nigdy nie myśleli o tym, żeby zostać modelką bądź modelem? Nie bójcie się wysłać nam ich zdjęcia. Wyślijcie link do Instagrama, wyślijcie link do Facebooka, wyślijcie zdjęcie. Będziemy na nie czekać pod e-mailami gaga@gaga.pl. Dla każdej osoby, która przyprowadzi taką dziewczynkę lub chłopca i oni podpiszą z nami umowę i zostaną z nami jako Gaga Models Team, przewidujemy wynagrodzenie. Będą to oczywiście umowy zlecenia od kilku do kilkuset złotych. Nie bójcie się, kochani, wysyłać. Im więcej przyślecie nam propozycji, tym większa szansa, że wśród wszystkich linków do Instagrama znajdziemy tą jedną, która zostanie przyszłą top modelką i tego jednego, który zostanie top modelem. Czekamy na Wasze zgłoszenia pod e-mailem gaga@gaga.pl. Możecie też umawiać się z nami bezpośrednio w biurze w Poznaniu. Zapraszamy.